No dla Sławka to jest jeszcze większa niespodzianka, bo przyjechał do mnie po pięciu latach chyba niewidzenia odwiedzić mnie w lesie i pomieszkać troszkę właśnie w tych, tych warunkach takich indiańskich, a tu nagle się okazuje, że przyjeżdża fura i wiezie nas do hotelu w Poznaniu.
Ja myślę tak.
<laughs>
Adwokaci, obrona i oskarżenie są czasowo niedostępni, aresztowani, tak więc Małgosia została sama.
Sekundę, sekundę, poczekajcie, bo e, morze się zawinęło.
Morze się zawinęło.
My prowadzimy bardzo aktywne życie, ale teraz towarzyskie.
Nigdy nie można wejść do tej samej rzeki dwa razy. Hmm.
Można, ale po co?
<laughs> Byłoby brudno.
Tak.
E, słuchajcie, dlaczego ono się zawinęło?
Bo jest większe, bo jest większe w Gdańsku niż w Poznaniu.
No tak, chyba tak.
Trzeba je zwinąć.
Tu jest tylko warta.
Ale to, że przywieźliśmy morze do Poznania, to jest już sukces.
Słuchajcie, trzeba to tak przygotujcie, przygotujcie, żeby, żeby, żeby ta, ta, ta warta wyglądała jak morze.
W ogóle nie mam pojęcia, co to takiego, bo nie widziałem nawet fragmentu <clears throat> tejże sztuki. Myślę, że to może być dość śmieszne. Zobaczenie jakby jakichś <clears throat> przygód z ubiegłych lat granych przy, przez ludzi zupełnie z innego pokolenia.
No trochę wiatru, panowie. Trochę wiatru, trochę no. fal i będzie dobra. Można? Proszę bardzo. Tak więc Małgosia została sama, by dzielnie rzucić kukłę Jaruzelskiego w spienione fale.
Jeśli ktoś chciał pozostać anonimowy, to proponowaliśmy nieprzyjmowanie karty powołania, powoływania się na przepis o możliwości zastępczej służby wojskowej, korespondencji z W K U i przeciągania całej procedury w czasie.
Całe życie w komunie jaruzelskiej to jawiło mi się jako horror. Niemożność wyjechania z jednej, z drugiej kłamstwa z T V i te upokarzające akcje typu pochody.
Istniał w Polsce niezwykły ruch obywatelskiego nieposłuszeństwa. Jeszcze w dodatku ruch, który osiągnął bardzo wiele sukcesów. Doprowadził do przerwania budowy elektrowni atomowej w Żarnowcu. Doprowadził, i to jest przede wszystkim chyba największy sukces tego ruchu, doprowadził do wprowadzenia zastępczej służby wojskowej, zwolnienia z więzienia świadków Jehowy. Więc miał masę sukcesów, a właściwie w ogóle jako A zjawisko nie istnieje, nie ma go w ogóle w świadomości.
Ujarani u Krzyśka Galińskiego wymyśliliśmy, że zrobimy spektakl uliczny Sąd nad Jaruzelskim z prokuratorem, obrońcą i z kukłą Jaruzela. Widzowie, tłum przechodniów, coraz bardziej rozsierdzony mową prokuratora, chce tę kukłę rozszarpać i utopić. I wtedy występuję ja, jako obrońca. I robimy z tego happening przeciwko karze śmierci. Zamiast skazać, ułaskawiamy Jaruzela.
Niezły patent wprowadziliśmy na, na takie działania, to znaczy jawność działania, takie nieszczypanie się, nie latanie po kanałach i, i formy, formy protestu, czyli takie non-violence pokojowe, sittingi, rusztingi, zero przemocy, jakichś tam koktajlów Mołotowa i innych historii.
Dziwiło mnie, że ludzie walczą o wszystko dookoła, o papier toaletowy, o kiełbasę, a nikt nie pomyśli o tym, że jest więźniem we własnym kraju.
Byliśmy trochę poza społeczeństwem, nie żyliśmy w sposób godny zalecenia, ale dawało to bardzo silne poczucie łączności i tożsamości. Także pewnej wyjątkowości. Myślę, że niektórzy mogli czuć się lepsi od innych, którzy nigdy się na to nie odważyli.
To na tym polegają ruchy obywatelskiego nieposłuszeństwa. Nie na tym, że nagle anarchizują życie społeczne, tylko że znaczy one mówią zaraz, zaraz, no przecież to jest absurd. I pokazują ten absurd w życiu społecznym. No.
Prawie wszystkie postaci są postaciami rzeczywistymi, łącznie z bohaterami Brzozowskiego, gdzie część postaci jest rzeczywistą, realną osobą, znaczy są żywe osoby, które kiedyś faktycznie żyły. I tak samo z V I P-em to są osoby, które też są konkretnymi, żywymi osobami.
A pamiętam, że przed Marzanną zabrali mi z domu dwie peruki. Oskarżyciel w oparciu o ten dowód oskarżył mnie, że za pomocą tych dwóch peruk chciałem zrobić kukłę generała Jaruzelskiego. Mój obrońca mecenas Taylor trzeźwo stwierdził, że Jaruzelski nie jest chyba długowłosym blondynem, ani rudy. Sędzia tak się wściekł, że od razu przyklepał wyrok.
Jeśli się przyjmuje pewnego rodzaju postawę, to bez względu na okoliczności a społeczne, ona wymaga, jakby to powiedzieć, pewnego rodzaju zachowań, tak? I że te zachowania są w pewnym sensie wieczne. A i to jest i, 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 ta, i to skojarzenie tych ruchu Wolność i Pokój i Narodnej Woli na pewno głównie brało się z potrzeby odnajdywania tego, co wspólne, ale i też, ale i też zaznaczania tego, co jest zasadniczą, co jest różnicą między, zasadniczą różnicą między tymi, tymi ruchami.
Pierwsza reakcja moja była, że no jak? Znaczy nie da się. Po prostu się nie da opowiadać tekstem o, o ruchu, mówiąc najbardziej wprost terrorystycznym, opowiadać tekstem o ruchu absolutnie pacyfistycznym.
Jakże ja nienawidziłem tego wszystkiego. Tej całej atmosfery relikwii, Unii Lubelskich albo odsieczy wiedeńskich. Jesienią tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku znalazłem się w Petersburgu. Jako student Wydziału Przyrodniczego.
Ludzie mi są potrzebni. Czasu mało. Musi służyć. Kto się nawinie pod rękę?
Nie każdy może służyć sprawie przekonaniem.
Wszystko jedno kto. Głównie, aby był ruch. Czy mi wszystko jedno, czym podpalam stóg? Hubką, zapałką, świeczką, łachmanem umoczonym w nafcie. Byle ogień był.
Ja naprawdę rozumiem zamach na cara, ale jakie wyjście narodnicy dają funkcjonariuszom państwa? Samobójstwo? Żyjemy razem i musimy szukać rozwiązań, które pomogą wszystkim żyć, a nie zabijać. To jest poważna różnica.
Kilka dni później pisałem już listy do ojca i do Fieduszki.
Myślę, że jeśli nie ma, nie istnieją ruchy obywatelskiego nieposłuszeństwa działające poza granicami prawa, blisko granic prawa, ale poza granicami prawa, to nie istnieje demokracja.
Za twoim przewodem złączył się z narodem.
To nie spowoduje a, jakichś gwałtownego, gwałtownego, gwałtownej zmiany postaw w Polsce, ale kropla drąży kamień. <laughs>
To są takie czasy, w których ja żyłam i yy, no bardzo jestem poruszona. Wspaniale, że taki spektakl jest.
Jestem rozbawiony, ale i popłakałem się na końcu. Pomyślałem, że już teraz takich ruchów nie ma i nie ma szans na taki ruch, nie?
Ja wtedy zaczynałam studia i były koleżanki, które tam były z Gdańska i one nam opowiadały. To były jedyne wiadomości.
Za wolność trzeba płacić, jak mówi bohater na końcu spektaklu, a atrakcją nieprawdopodobną tego spektaklu było to, że bohaterowie tych czasów byli dzisiaj na widowni, więc to było w ogóle fantastyczne.
Od strony merytorycznej jak najbardziej, od strony artystycznej tak.
Cieszę się, że ktoś z naszych starodawnych historii potrafił wykreować coś, co wydaje mi się żywe teraz. No, to duża sztuka, także myślałem, że Zbyszek jest wariatem, który przychodzi i coś mi tutaj zawraca głowę trochę w indiańskim wigwamie, a się okazało, że jest to naprawdę nie, wariat jeszcze wyższej klasy, <laughs> który potrafi robić rzeczy bardzo żywe i, i naprawdę zaangażowane społecznie. To mi się podoba. Hołk. <laughs>
Dzień dobry. Chcę wam opowiedzieć o pewnej małżeńskiej parze. To byli wspaniali ludzie. Przeżyli ze sobą pięćdziesiąt dwa lata. pięćdziesiąt dwa lata, cały czas razem. A to było bardzo nasycone życie, wartościowe życie, bardzo piękna miłość. Ona nazywała się Sandra, a on Denny.
Наверное, это не столько текст о любви, сколько о том, что бывает с человеком, если в его жизни нет чего-то по-настоящему постоянного.
A teraz ja chcę wam opowiedzieć o innej parze małżeńskiej. Oni również przeżyli ze sobą ponad pięćdziesiąt lat. On nazywał się Albert, ona Margaret. Oboje mieli po osiemdziesiąt cztery lata, byli rówieśnikami.
My opowiadamy po prostu pewną historię czwórki ludzi, których nie ma, która jest wymyślona przez Iwana Wyrypajewa, ale opowiadając tę historię, po pierwsze lubimy bardzo tych ludzi, bo to są ludzie na poziomie, to są dobrzy ludzie. Opowiadamy całą zawiłość ludzkiego życia.
Albercie, znamy się już ponad pięćdziesiąt lat, prawda? Jesteś przyjacielem mojego męża. Byłeś świadkiem na naszym ślubie. I wiesz, chcę ci powiedzieć, że w dniu, kiedy pierwszy raz cię ujrzałam, w tym dniu poznałam też Deniego. Przyszłam na spotkanie z Denim i ty tam byłeś. I od tej właśnie chwili do dziś, przez wszystkie te lata, przez pięćdziesiąt trzy lata i cztery miesiące, cały ten czas, Albercie, kochałam tylko ciebie.
Opowiadają widzu, widzu, widzowie o życiu postaci, nie grają postaci, tylko opowiadają. To znaczy, Państwo może zobaczyć Annę Dymną, Krzysztofa Globisza, który wchodzi i opowiada, nikogo nie gra.
Po co w ogóle miałabym reagować na te jego brednie o miłości? Przecież oboje jesteśmy już prawie jedną nogą w grobie. Po co dzielić włos na czworo? Teraz jest już za późno. Lepiej przemilczę i nie dam temu staremu durniowi pretekstu do robienia tu z siebie młodego kochanka, tak myślała.
W naszym życiu nie, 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 nie ma, nie ma takiej pewności, że coś się toczy i, i to coś już tak będzie się toczyło do końca, jak jest jakiś konstans. Nie ma niczego tam w monologu, który mówię na końcu sztuki, jest, mówię, największym dramatem postaci Margaret jest to, że nie ma niczego stałego w tym zmiennym kosmosie.
I wtedy nagle postanowił opowiedzieć Sandrze o tym przypadku z dzieciństwa, kiedy zobaczył statek kosmiczny. I Deni opowiedział Sandrze historię o tym, jak zobaczył świecący statek i o srebrzystym świetle, które wydobywało się z tego statku, i nawet o tym, jak postanowił nigdy nikogo więcej nie okłamywać.
Myślę, że o tym też jest ta sztuka, o, o, o takich poszukiwaniach dobrego momentu na to, żeby powiedzieć, co jest prawdą, a co, co nie jest prawdą w, w, w życiu.
Ale tak naprawdę cała ta patetyczna mowa Alberta o miłości z jakiegoś powodu dotknęła Margaret. I chociaż była to kobieta bardzo mądra i z dużym poczuciem humoru, to jednak rozum i humor jakoś odmówiły jej posłuszeństwa.
I to jest coś takiego, to jest cały czas o takim poszukiwaniu, o zrozumieniu świata, który niekoniecznie musi być taki, jaki mnie się wydaje. Mnie się, nam się czasem wydaje, że świat jest twardy, a świat jest miękki.
Dlatego sztuki, dlatego teatr, żeby, żeby byli takie pytania, żeby widz mógł przyjść do spektaklu i aktorzy mogli go spytać sobie, widza. Po to teatr.
Iwan Wyrypajew, Iluzja.
Spektakl absolutnie mocny i ta skromność środków wyrazu była absolutnie porażająca. Ten zegar, który tykał tam jako te pięć minut, jakie mamy dla tej historii, absolutnie poruszająca historia.
Rzeczywiście życie nie jest takie proste. Świetnie spektakl odzwierciedlał tą sytuację właśnie naszego życia.
I myślę, że spektakl, który dotyczy każdego z nas, dotyczy emocji wewnętrznych, dotyczy każdego człowieka, jeżeli tylko i wyłącznie przeżył pewne emocje w swoim życiu. Także myślę, że taki poruszający do głębi.
Spektakl znakomity, świetni aktorzy i to humanitarne, piękne przesłanie dotyczące czegoś, co jest w życiu najważniejsze – miłości.